Najpopularniejsze lokalne marki piwa w państwach europejskich. Interesujące jest to, że ranking ten powstał na podstawie wyszukiwań w Google. I tak oto według tej mapy najpopularniejszą marką piwa w Polsce jest Żywiec. Generalnie jest to dla mnie ciężki temat, bo ja praktycznie w ogóle nigdy nie spożywam takich napojów. Ciekawi mnie, ile ja z tych marek w ogóle kojarzę jako przeciętny taki konsument z Polski. No dobra, od razu wygrywa dla mnie Kosowo i ich najpopularniejsza marka piwa Peja. Lepszym pytaniem jest, dlaczego w Serbii najpopularniejszą marką nie jest Tede. Ale tak propos Serbii, to ciekawi mnie, że tutaj najpopularniejszą marką nie jest Jelen? Bodajże tak nazywa się to piwo. Pamiętam za każdym razem, jak gram w GeoGuessera, to w Serbii praktycznie zawsze widzę te reklamy. I rzeczywiście jest to marka serbskiego piwa wytwarzanego w browarze w Wojwodinie. Także nie wiem, dlaczego akurat on nie jest najpopularniejszy. Powiem wam, że jest tutaj naprawdę kupa marek, o których nigdy wcześniej nie słyszałem. No oczywiście Heineken z Holandii, no to każdy, nawet Polak, musi znać tą markę, bo jest popularna. Carlsberg chociażby tutaj w Danii, także w Polsce jest popularny. Beck's niemiecki to też jest całkiem chyba popularny. Pilsner to samo, to też kojarzę z półek. No cóż, to może nawet lepiej, że w większości nie kojarzę. To jest bardzo interesująca mapa przedstawiająca 20 krajów, w których występuje najwięcej łysych mężczyzn i tutaj mówimy o państwach wszystkich na świecie. To jest o tyle ciekawe, że problem łysienia wśród mężczyzn no jest zawsze dość spory, ponieważ tutaj chociażby słyszy się o wielu klinikach w Turcji, gdzie proponują przeszczepy, gdzie właśnie ludzie sobie mogą walczyć z zakolami chociażby. Niektóre kobiety też mają, no ale tutaj akurat to rzadko się zdarza, no mężczyźni tutaj królują w tej statystyce. I tutaj może być to zaskoczenie dla większości, ponieważ na pierwszym miejscu jest Hiszpania i 44,5%. Tego się nie spodziewałem. Drugie miejsce Włochy oraz trzecia Francja. No jak widać tutaj nowoczesna Europa również wygrywa właśnie w takich statystykach. Czwarte miejsce Stany Zjednoczone i piąte Niemcy. Ciekawe, jest w ogóle tutaj dużo państw starego kontynentu. Jedynie możemy wyróżnić siódme miejsce Kanada, czwarte Stany Zjednoczone oraz dziewiąte Australia. To są jedyne państwa, które nie są z Europy w top 10, ale tak jakieś inne. To tutaj może Arabia Saudyjska 15 miejsce, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Brazylia, dalej się znajduje Iran, tutaj też również myślę, że jest ciekawym państwem, Pakistan, ale generalnie nie wiedziałem, że to jest aż tak duży problem, jeżeli chodzi o państwa europejskie. Jakby, no nie widzi się aż tak dużo chyba łysych facetów na ulicach. My jako Polacy zajmujemy 38 miejsce. Bardzo ważne jest, że ta mapa też odnosi się po prostu do łysiejących mężczyzn. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak silny jest paszport państwa Bangladeszu? Stawiam, że nie i myślę, że to nawet lepiej. Na kolor czerwony są zaznaczone wszystkie państwa, gdzie jest wymagana wiza, a na kolor zielony tam, gdzie taka wiza nie jest wymagana. Ej, czekaj, oni ten kolor zielony dla jaj dali? Czy jest tu serio jakieś państwo, które Jest na kolor zielony. Mam! Znalazłem pierwsze, moi drodzy. Uganda w Afryce. Tutaj Azja, Oceania nie ma nic, nawet w Indiach potrzebują. O, mam kolejne. Haiti też się łapie. Wymarzony Dream Team. Haiti i Uganda. Nie no, wybaczcie, jest tutaj jeszcze Jamajka zaznaczona i pewnie jakieś pomniejsze, malutkie państwa na Karaibach. Nic tylko podróżować. Niektórzy po ostatnich wyborach prezydenckich w Rosji mogliby zauważyć, że niektóre paterny głosowania się dość mocno zgadzają, bo jednak Władimir Putin większością głosów i to zdecydowano został prezydentem Federacji Rosyjskiej. No a na przykład w 2019 roku przywódca Korei Północnej Kim Jong-un go pobił, bo tutaj zobaczcie, no genialne wyniki po 100%. Także praktycznie cały kraj chciał, żeby Kim Jong-un nadal rządził. Ale no właśnie, czy takie wybory kiedykolwiek miałyby miejsce na przykład w Stanach Zjednoczonych? Moi drodzy, w tym wypadku musimy przenieść się do roku 1984. Wówczas w Stanach Zjednoczonych doszło do najbardziej nierównych wyborów prezydenckich w historii. Nierównych z tego względu, że po prostu jedna strona została totalnie zmiażdżona. Wówczas Ronald Reagan wygrał w 49 stanach, a przypominam, że w Stanach Zjednoczonych jest 50 z zależnych stanów, także moi drodzy, przegrał tylko w jednym, w Minnesocie i co najlepsze, jego przeciwnik pochodził właśnie z tego stanu, także Ronald Reagan wówczas totalnie pokonał swojego przeciwnika i został prezydentem Stanów. Więc może się nie ma co śmiać z tej Korei Północnej i Rosji. Tak w ogóle do wszystkich fanów GeoGuessera przychodzę teraz z ogromnie gigantyczną wręcz wiadomością, ogromnie gigantyczną, tak. Oczywiście tutaj jak zawsze muszę popisać się swoją polszczyzną, ale myślę, że jest to naprawdę wiadomość, którą warto opublikować, mianowicie Liban stał się kolejnym krajem, który dołącza do rodziny GeoGuessera, ponieważ dostał on pełny coverage. Oczywiście Liban wcześniej miał jakieś dziwne trackery w Bejrucie, czyli stolicy tego państwa, ale teraz będziemy mogli spotkać ten kraj już po prostu jako pełny coverage, tak, czyli ulicę tego państwa. Zdjęcia pochodzą z roku 2021 oraz 2023 i moi drodzy, największy news! Jest to znowu shitcam. Rozumiecie, to zdjęcia z 2023 roku, a my będziemy musieli mierzyć się z shitcamem. Jeśli ktoś nie wie, czym są shitcamy, to są te wszystkie fatalnej jakości zdjęcia. No i to jest naprawdę słabe, że pochodzące z roku 2023 fotografie mają taki sam stan, jak te, które były wykonywane w Stanach Zjednoczonych w 2009 roku. Niemniej i tak fajnie, że kolejny kraj dołącza do GeoGuesserowej rodziny. Odsetek niemieckiej populacji w Polsce w roku 2021 według spisu powszechnego. No i tutaj, moi drodzy, najwięcej Niemców możemy spotkać oczywiście w województwie opolskim. W ogóle swego czasu też były takie największe właśnie jaja z województwa opolskiego, że tam Praktycznie całe rodziny swego czasu powyprowadzały się do Niemiec, aczkolwiek no tutaj jest taka fajna, myślę, ciekawostka, bo zobaczcie, jak to wygląda na tle całej Polski. Już tutaj nie ma aż tak dużo tej mniejszości niemieckiej, praktycznie w ogóle. No oczywiście tutaj dominuje przede wszystkim zachód Polski, ale to są dosłownie dziesiątki procentów, to praktycznie nieznaczące liczby. Wschód Polski tutaj praktycznie wszędzie 0%. To jest bardzo fajna ciekawostka od ziomka z komentarza. W ostatnich wyborach po raz pierwszy od roku 1989 mniejszość niemiecka nie ma żadnego swojego przedstawiciela. I to jest, moi drodzy, ciekawe, że żaden z nich nie dostał mandatu. To moim zdaniem jest rzecz, o której niewiele nawet osób słyszało. Ja nie słyszałem szczerze, a gdzieś tam staram się jak najbardziej być na bieżąco ze wszystkimi newsami, także myślę, że fajnych czasów dożyliśmy, być może niektórzy stwierdzą, że nie, no ale jednak ciekawe, że po raz pierwszy od obalenia komuny nie ma nikogo właśnie takiego w polskim rządzie. Skąd pochodzi 100 najbardziej wartościowych firm na całym świecie? Moi drodzy, niestety w tym zestawieniu nie ma Polski, ale jest tutaj kilka interesujących faktów, bo na przykład w takiej Australii, Kanadzie czy Japonii jest tylko jedna firma znajdująca się w top 100. Tutaj bardziej ciekawostką może być na przykład Tajwan czy Dania, ale jeżeli chodzi już o te największe, to tutaj zaczynamy. Dwie firmy pochodzą z Indii, trzy ze Szwajcarii, cztery ze Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii, 5 z Francji, no i tutaj jeżeli chodzi już o prawdziwych rekordzistów, 15 z Chin, no i aż 61 ze Stanów Zjednoczonych Północnej Ameryki. Pierwsze miejsce należy oczywiście do marki Apple, stworzonej już przez nieżyjącego wizjonera Steve'a Jobsa. Drugie miejsce to oczywiście wszystko, co związane z przemysłem naftowym, Arabia Saudyjska. Trzecie Microsoft, czwarte Alphabet, piąte Amazon, czyli to jest taka topka. Fajnie, że chociaż jedna marka się wyłamała, no ale tutaj oczywiście ropą rządzą Arabowie, jak to zawsze się śmiali, także tutaj nie ma się co dziwić. W top 10 nie byłoby żadnej innej firmy niż tej pochodzącej ze Stanów Zjednoczonych, gdyby nie Arabia Saudyjska. To może być ciekawe. Ale myślę, że bardziej ciekawy jest fakt, że Tajwan, pomimo tego, że ma tylko jedną firmę znajdującą się w top 100, ta marka znajduje się na 14 miejscu, czyli naprawdę wysokim. Nie wiem, czy są tutaj fani serialu The Office, Biuro po polsku. Oczywiście chodzi mi tutaj serial amerykański, w którą główną rolę zagrał Steve Carell. W jednym z odcinków właśnie Michael, bo tak nazywał się właśnie w tym serialu, przyszedł do biura i stwierdził, że Chiny są śpiącym smokiem i musimy coś zrobić z tym, aby Stany Zjednoczone ich zatrzymały, bo kiedy on dorastał, słyszał tylko całe swoje życie, że Stany Zjednoczone są największym państwem, a Chiny powinny być, nie wiem, na 8. miejscu. Aczkolwiek oczywiście to wszystko bardzo zabawnie brzmi, polecam sobie obejrzeć, bo to naprawdę genialny serial, albo chociaż tą scenę. Zobaczcie tutaj ewolucja linii kolejowych. Tak w 2008 roku wyglądały Chiny, A tak wyglądają w roku 2020. Zobaczcie ten progres w zaledwie 12 lat. A tak to wygląda w lepszej jakości rok 2023. Jest to najnowszy update. Na kolor czerwony mamy zaznaczone te linie kolejowe, które są w stanie nawet przekroczyć prędkość 300 km na godzinę. Na kolor żółty są te nowe, które są w stanie mieć prędkość od około 200 do 300 km na godzinę. Co ciekawe, pociągi CRH jeżdżą z prędkościami powyżej 200 km na godzinę. Ekspres tego systemu kursuje ze średnią szybkością 350 km na godzinę już nawet. Maksymalna szybkość tego pociągu została osiągnięta w 2009 roku i wynosiła prawie 400 km na godzinę. Także powiedzieć, że w niektórych aspektach Chiny odjeżdżają Stanom Zjednoczonym, to tak jakby nic nie powiedzieć. Trafiłem na bardzo ciekawy portal, tak totalnie przeglądając sobie mapy, które mogłyby być wstawione do odcinka. Europe is not dead, czyli Europa nie umarła. I tutaj powstała bardzo interesująca mapa z najważniejszymi odkryciami w każdym państwie Europy. Polecam z tego względu, że tutaj ta mapa nie jest zbyt dobrze widoczna, jak widzicie, ale gościu wypisał wszystkie te najważniejsze rzeczy, które zostały wynalezione według tej mapy i jest to bardzo interesujące. Mamy tutaj chociażby karawelę z Portugalii, czy kostium przeznaczony dla kosmonautów. I to zostało odkryte w Hiszpanii, co tak szczerze nigdy wcześniej nie obiło mi się o uszy. Oczywiście w takiej Wielkiej Brytanii największym osiągnięciem jest telefon, to nawet wiem, że Aleksander Graham Bell wymyślił. Co ciekawe, wiele z tych rzeczy po prostu służy nam do dzisiaj, bo na przykład tutaj mamy chociażby jeszcze taka ciekawostka, zaraz wam pokażę, w Estonii Skype'a według tego twórcy, no a jednak Skype to już nie jest tak za bardzo używany, a na przykład we Włoszech mamy okulary, no powiem wam szczerze, że czasem też używam i myślę, że bez nich byłoby mi bardzo ciężko. Soczewki kontaktowe, tak dla przykładu, zostały wymyślone w Czechach, o czym nie miałem wcześniej pojęcia, że nasi południowi sąsiedzi dokonali tak ważnego odkrycia dla życia ludzkiego. W Słowacji natomiast, moi drodzy, wymyślono spadochron. No myślę, że tutaj może podziękować przede wszystkim wojsko, bo tutaj na pewno często z tego skorzystają. Nie miałem również pojęcia o tym, że właśnie coś takiego w Słowacji zostało dokonane. No i moi drodzy, Polska słynie z wielu ciekawych odkryć, natomiast jeżeli chodzi o taki najważniejszy wynalazek, to jest coś, o czym nigdy nie słyszałem, ponieważ taką rzeczą jest, moi drodzy, kamizelka kuloodporna. Tak jest, została wymyślona w Polsce w 1893 roku, czyli już całkiem dawno. Tutaj w Estonii chociażby już wcześniej wspomniany Skype, to tak jak mówię, tutaj chyba po prostu Estończycy nie dokonali już żadnego większego wynalazku, dlatego postanowili dodać właśnie Skype'a, ale to akurat chyba no, nie jest już aż tak często używane. Tutaj jeszcze mamy kilka rzeczy, które wymyślili, także tutaj ziomek naprawdę się postarał i pokazał wiele rzeczy, które aerosanie w Ukrainie?
To pierwsze słyszę w ogóle. Oczywiście wszystkie źródła macie w opisie, jeżeli chcecie sobie sprawdzić, co tam zostało jeszcze w Europie wymyślone. Ja wam pięknie dziękuję za dzisiaj, za łapki w górę, suby. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.